Czasami się zdarza, że kobieta sięga po Mary Kay, ale jej skóra nie jest przyzwyczajona do składników aktywnych, bo na przykład używała całe życie Nivea, albo całe życie myła się mydłem, albo nie wiem, tam kremu z jaj. To nie są kremy ze składnikami aktywnymi, więc ta skóra nie jest też przyzwyczajona. I czasami się zdarza, że kobieta piecze, szczypie, tak? I myślą kobiety wtedy, że nie mogą stosować, że są uczulone na Mary Kay i nie mogą. Nic takiego, dziewczyny. Jeśli piecze, jeśli szczypie, to znaczy, że <laughs> działa, ale chodzi o to, że po prostu skóra nie jest jeszcze do tego przyzwyczajona, więc w takiej sytuacji warto jest zawsze, żebyś ty pamiętała, że są dwie drogi w takiej sytuacji. Jedna z nich to jest zmniejszenie ilości nakładanego produktu, żeby skórę troszkę stopniowo przyzwyczajać, a druga rzecz, zmniejszenie częstotliwości nakładania produktu, czyli jeśli kobieta właśnie tak reaguje, chociaż właśnie booster jest takim kosmetykiem, który możesz polecić kobiecie początkującej, która jeszcze ma skórę nieprzyzwyczajoną, ale gdyby się zdarzyło, to wiedz, że to nie jest uczulenie. To znaczy, że ta skóra tego potrzebuje, tylko jest w szoku. <laughs> Czyli możesz zmniejszyć ilość produktu, bądź możesz zmniejszyć częstotliwość na początku. Każdym kosmetykiem możesz po prostu wchodzić w proces wdrażania produktu, czyli przyzwyczajania skóry do tych składników aktywnych. Może się zdarzyć, że gdzieś tam ktoś na coś jest uczulony, ale w większości przypadków jest to po prostu skóra, która jest w szoku, nie jest przyzwyczajona i trzeba ją stopniowo przyzwyczajać.